Bahamy to przede wszystkim egzotyczna destynacja, kojarząca się z plażami i niesamowitym kolorem wody. Większość ludzi spędza tu jednak tylko jeden dzień, schodząc z wycieczkowca właśnie w stolicy Bahamów, mieście Nassau. Ten odcinek będzie dla tych, którzy będąc w Nassau, zechcą zobaczyć i zrobić coś innego niż tylko plażowanie. Samo Nassau ma kilka fajnych miejsc, które z łatwością można w pół dnia odwiedzić samemu. Dla zainteresowanych drugą część dnia fajnie jest spożytkować na zajęcie, które ostatnimi laty stało się ikoną wyspy Bahama, czyli karmienie pływających świń na Rose Island, pół godziny szybką łodzią od Nassau. Matko jedyna. Ale zanim weźmiemy udział w tym lokalnym szaleństwie, warto jest zwiedzić parę miejsc w Nassau, które można zrobić za darmo i na miejscu. Oto one. Pierwszym miejscem, które warto odwiedzić, jest położone nieco na uboczu, dwadzieścia minut piechotą od centrum, Fish Fry, czyli uliczka z natłokiem lokalnych restauracji serwujących ryby i wszelkiego rodzaju seafood, ze sztandarową bahamską potrawą o nazwie conch salad na czele. Co ciekawe, conch wymawia się po bahamsku jako kong. Dojście do Fish Fry jest dosyć łatwe. Idzie się po prostu wzdłuż wybrzeża w kierunku Junkanoo Beach. Potem, idąc deptakiem wzdłuż Junkanoo Beach, kontynuuje się do samego jej końca. W pewnym momencie deptak się kończy i dojście jest po drodze, po której jeżdżą samochody, także ciężarowe. Ale nie jest to zbyt długi odcinek. Sama ulica Fish Fry zaczyna tętnić życiem dopiero po południu. My byliśmy tam wcześniej, stąd te widoczne na ekranie puchy. Tak czy inaczej, jest to bardzo popularne miejsce w Nassau, także wśród lokalnych mieszkańców i myślę, że warto je odwiedzić, chociażby ze względu na jego autentyczność, koloryt i naprawdę przystępne jak na Nassau ceny. My zjedliśmy naszą rybkę w restauracji Big Yard. Polecam. Jednym z przysmaków tutaj na wyspie jest tak zwana conch salad, czyli jest to rzekomo mięsień takiego żyjątka, który żyje w takich wielkich muszlach spiralnych. Sieka się tutaj z, rącznie z, co to jest? Cebulki, dużo pomidorów, sok z lemonki, wszystko pływa w tym soku z lemonki. Także Papryka zielona, z tego co widzę. Bardzo dobre, odświeżające. W każdym razie miejscowy przysmak, przysmak. Corn salad. Do tego miejscowe piwko. Nie wiadomo dlaczego, muszę to zgooglować, o nazwie Kalik. Śmiesznie spelowane, przeliterowane przez K, przez dwa K nawet. Jedno na początku, drugie na końcu. Litera K, która jest w angielskim języku bardzo rzadko używana tak naprawdę. Może na słowach kitchen, kitten i tak dalej, ale oprócz tego, a to aż dwa. No, w każdym razie Kalik, bardzo niebahamska nazwa i corn salad, yy, bardzo bahamska, yy, bahamski yy, tutaj yy, appetizer, czyli przystawka. Także mm, zobaczymy, jak, jak smakuje. Mm. Naprawdę niezłe. W każdym razie takie upały odświeżające. Niam, niam. Także wjechało danie główne, czyli, czyli ryba snapper po angielsku. Po polsku zgooglowałem, że komu nazywa się Lucjan. Rybki są, rybki są dwie, także porcja od serca. Teraz zobaczymy, <laughs> jak to pójdzie. Jeszcze mam tą corn salad w ustach, ale no za dwadzieścia dolarów powiedzmy sobie, że jest uczciwie. Co ciekawe, bo zwykle porcje są mikroskopijne. No w każdym razie yy, wygląda znakomicie rybka z gryla, także yy, rybka Lucjan. Jedziemy z koksem. Rybka Lucja, yy, Lucjany zostały skonsumowane. Miejscowe rękodzieło, całkiem niezłe. No ale nie będziemy sobie głowy zawracać. W każdym razie yy, to wszystko jest tak yy, położone około pół godziny od yy, portu, gdzie przybijają statki, statki wycieczkowe, czyli tak zwane cruise liners. W sumie jest to dosyć odizolowane od takiego ścisłego centrum centrum. No ale pozytywem jest to, że jest tutaj, proszę bardzo, stacja policji, także yy, wszystko gra, ale na wszelki wypadek chowam kamerę już w tym momencie, także było świetnie i przepysznie.
John Watling Distillery to najsłynniejsza na Bahamach gorzelnia produkująca rum od tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ostatnimi czasy zasłynęła jednak, jak głosi znajdująca się tam tabliczka, ze sceny z filmu Casino Royale. To tu Daniel Craig przeskakiwał mur w jednej ze scen przygód Jamesa Bonda. Sama posiadłość i gorzelnia oferuje darmowe, krótkie prezentacje o, o historii Nassau oraz samej gorzelni. Na koniec można też skosztować produkowanego tam trunku tak w wersji neat, czyli czystej, jak i w mieszanym drinku. My zdecydowaliśmy się na zimną piña coladę.
Innym miejscem wartym odwiedzenia jest znajdująca się w pobliżu kolorowa ulica West Hill, gdzie znajdują się po kolei pięciogwiazdkowa restauracja, a wraz z nią w epoce kolonialnej najbardziej luksusowy hotel na wyspie, fabryka czekolady oraz fabryka cygar. Cała ulica ma swoje początki w połowie osiemnastego wieku, kiedy należała do słynnego pirata kapitana Johna Howarda Graysmitha, słynnego karaibskiego pirata, który dowodził szkunerem Grey Wolf, skutecznie plądrującego statki hiszpańskiej armady, transportujące złoto zrabowane w centralnej i południowej Ameryce. Warto wspomnieć, że w tamtym okresie nieoficjalną flagą Bahamów była piracka flaga przedstawiająca na czarnym tle czaszkę i skrzyżowane piszczele. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku Nassau został zdobyty przez Amerykanów. Piraci ostatecznie rozbici, a dzielnica Grey Cliff stała się główną kwaterą Amerykanów. Od tamtego momentu dzielnica Grey Cliff i sama ulica West Hill stała się wizytówką Nassau, a dziś najbardziej turystyczną i instagramową ulicą miasta. Mnie osobiście najbardziej interesowała Grey Cliff Cigar Factory. Nieduża fabryczka produkująca naprawdę niezłe cygara. Można swobodnie wejść na jej teren i przyjrzeć się z bliska żmudnemu zajęciu kręcenia cygar. Zajęcie raczej głównie dla entuzjastów palenia cygar, takich jak ja, ale tak naprawdę są tylko dwie rzeczy produkowane na Karaibach, które są na najwyższym światowym poziomie. Jedną z nich jest rum, drugą zaś właśnie cygara. I trudno się oprzeć okazji, aby nie tylko zaopatrzyć się na miejscu w oryginalnie ręczne kręcone, lokalne cygara, ale także przyjrzeć się umierającemu kunsztowi ich ręcznej produkcji. Tak jak warto jest zobaczyć dzielnicę Grey Cliff, tak nie ma sensu zawracać sobie głowy Fortem Montague, maleńką fortecą obronną znajdującą się pół godziny od centrum Nassau. W mieście są lepsze fortece, do tego jeszcze wrócimy. Dlatego z Grey Cliff warto udać się w stronę nabrzeża, gdzie znajduje się lokalny pchli targ o nazwie Straw Market.
Jest napisane World's Famous uh, Straw Market. Nie wiem dlaczego słynę cały świat, ja tem, o tym w życiu nie słyszałem. No ale rzekomo jest tutaj, jest to coś, co trzeba zobaczyć, szczególnie wysiadając z, z promu, z wycieczkowca, z wycieczkowca tak naprawdę. Tutaj wszystkie te cruise linery są zaparkowane wzdłuż wybrzeża, także boom, przechodzi się przez ulicę, no i jest.
Zakładam, że jest tam po prostu dużo jakichś takich pamiątkowych rzeczy. Prawdopodobnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wszystko jest made in China. No ale znowu, jeżeli ktoś tutaj jest, nie wiem, z reguły to ludzie tylko są na jeden dzień z tych wycieczkowców. I jeżeli chcą sobie coś kupić, jakąś pamiątkę z, z Nassau, z Bahamów, no to jest to stanowczo miejsce, żeby coś takiego zrobić. Także Straw Market, prawdopodobnie wszyscy, którzy tutaj będą, prędzej czy później wylądują w tym przybytku. A my tam zaraz pójdziemy, zobaczymy wszystko, co tam się tak naprawdę dzieje i co się sprzedaje.
Po zakupach w Straw Market warto przejść się piętnaście minut do Queen's Staircase, chyba najsłynniejszej atrakcji turystycznej Nassau. Queen's Staircase to wykute w litej skale przez sześciuset niewolników schody. Zostały wykute tylko za pomocą ręcznych narzędzi. sześćdziesiąt sześć schodów miały być potencjalną drogą ewakuacji dla załogi znajdującego się w pobliżu Fort Pinnacle. Schody przypominają dziś o historii niewolnictwa i handlu niewolnikami, ściśle powiązanej z Bahamami. Schodami można dojść do fortu i przechodząc koło białej wieży ciśnień, można zwiedzić jego wnętrze. Wstęp kosztuje trzy dolary i warto tam zajrzeć choćby po to, aby zobaczyć panoramiczny widok rozciągający się stamtąd na miasto.
Dumnie powiewa. Co to jest? Niebiesko-żółto-czarna, czy jaki to jest tam kolor morski? Morsko-żółto-czarna. Szczerze powiedziawszy, to przyszedłem tutaj tylko dlatego, zapłaciłem z własnej kieszeni całe trzy dolary, żeby zobaczyć, jaki to jest widok. Całkiem nieźle. Także yy, jeżeli ktoś jest zainteresowany historią Nassau, yy, historią Bahamów, to można zwiedzić. Nie jest to oczywiście yy, zamek w Malborku, czy yy, w ogóle inna liga, ale jak na Karaiby, no nie jest źle. W każdym razie w Nassau nie spodziewałem się, że będą w ogóle jakieś takie tutaj te, tego typu klimaty.
Fajnym punktem programu zwiedzania Nassau może być też Rum Cake Factory. Sklep, w którym można kupić miejscowy przysmak, mocno nasączoną alkoholem babkę piaskową. Rodzajów babek jest kilka, ja próbowałem tylko z amaretto i z piña coladą. Obydwie były przepyszne. Babkę można też kupić na przykład na lotnisku i pewnie w innych punktach miasta bliżej centrum, ale jeśli macie pół godziny do zapełnienia, można się tam pofatygować na darmowe próbki dwóch rodzajów ciasta, które zawsze są tam dostępne. To była cisza przed burzą, a teraz let the madness begin.
<laughs> Kurde, ale jaja. Nie, to są przejaja, okej. Daj, daj jej bliżej, daj jej bliżej, bo o, widzisz, o, bo ci nie zostawi w spokoju. <laughs> Dobra, wiadomo, o co chodzi. Lekki, lekki freak show, ale, ale no dobra, jest okej. Świnia pływa, no. A trzeba było przyjechać na Bahama, żeby to zobaczyć. <laughs> Ja nic nie mam. Znaczy mam, ale ci nie dam na razie. Śmiesznie, bo y, świnie pływają pieskiem. <clears throat> Chciałem zauważyć. <laughs> Karmienie świń, no pływające świnie, y, faktycznie tylko na Bahamas. Zaczęło się to kiedyś niewinnie, że faktycznie świnie uciekły i y, zaczęły pływać w tej wodzie tutaj. No tyle o ile oczywiście. A dzisiaj jest to y, taki, taka atrakcja turystyczna. Oczywiście te świnie są trzymane normalnie w zagrodzie. Y, same z siebie nie, nie pływają. Y, wolą pewnie się taplać w, swoich, w swoich, w swoich odchodach, czy tam <laughs> czym się świnia tapla, w każdym razie nic przyjemnego. A tutaj no po prostu są... No dobra, masz, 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 no zjadła. Dobra. A tutaj no, ktoś wpadł na pomysł genialny, że można to z wyspy, bodajże to było na Grand Bahamas, ta, ta jedyna świńska, że tak powiem, plaża. To jest ktoś na, wpadł na genialny pomysł, że można z tego zrobić biznes. No i teraz e, świńskie plaże, w cudzysłowie świńskie, są e, na całych Bahamach. Także mm, w każdym razie, no, sami osądźcie, czy to jest, czy to jest rozrywka, y, która jest warta, warta tych dodatkowych y, pieniędzy, czy nie. No, to coś innego, to na, na pewno. Jakby mi ktoś kiedyś powiedział, że będę, że będę tutaj świnią robił zdjęcia, to matko jedyna.